W dniu dzisiejszym mamy okrągłą 160. rocznicę potyczki pod Szczeglicami, 161. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Tak, spotykamy się tutaj co roku, aby uczcić ten zryw, uczcić wszystkich patriotów, którzy wzięli udział w Powstaniu Styczniowym.
Upamiętnienie bohaterów Powstania Styczniowego, a szczególnie tych poległych w bitwie pod Szczeglicami, rozpoczęło się od mszy w miejscowym kościele pod wezwaniem świętego Jerzego. Nabożeństwo odprawili ksiądz kanonik Stanisław Wiktor, proboszcz miejscowej parafii, oraz ksiądz kanonik Krzysztof Rusiecki, krajowy duszpasterz rzemiosła. Ksiądz Rusiecki podkreślił, że uroczystość w Szczeglicach to dotykanie bolesnych ran ojczyzny, na które złożyła się także śmierć, a przede wszystkim bohaterska walka powstańców w bitwie pod Szczeglicami. Skutki tamtej propolskiej postawy były dla regionu opłakane. Jednym z nich było pozbawienie Bogorii praw miejskich. Na szczęście sprawiedliwość dziejowa uczyniła Bogorię na powrót miastem.
Bo to właśnie jest sprawiedliwość dziejowa właśnie na skutek tych XIX-wiecznych działań Rosji carskiej, cara. Wiele miast i miasteczek naszej ojczyzny właśnie za tą bohaterską działalność w obronie ojczyzny, uzyskania niepodległości zostało właśnie tak przekreślone.
Dla mieszkańców gminy Bogoria rocznicowe, patriotyczne obchody są ważne.
To jest naszym obowiązkiem, aby
I tę uroczystość, której obowiązkowość wynika z bycia patriotą, uświetniły liczne poczty sztandarowe, umundurowani strzelcy, którzy zaciągnęli wartę honorową przed tablicą, a przed którą po odśpiewaniu hymnu delegacje samorządowców, instytucji, placówek oświatowych złożyły wiązanki kwiatów i zapaliły znicze. Tą część obchodów poprzedziło poświęcenie wmurowanego w ścianę świątyni symbolu pamięci o bitwie pod Szczeglicami, jaka rozegrała się 25 stycznia 1864 roku. Nowa tablica zastąpiła tą, którą ufundowali regionaliści, kierując się głównie chęcią zachowania wydarzenia w pamięci potomnych.
Tylko i wyłącznie sentymentem patriotycznym tej ziemi, razem z Feliksem po prostu nieżyjącym, spoczywającym fundatorem po prostu również tej myśli, Feliksem Skowronem, nauczycielem, historykiem, regionalistą, po prostu harcerzem i jeszcze wszystkim innym. Po prostu żeśmy doszli do wniosku, że należy to upamiętnić po prostu tą bitwę.
Ze Szczeglic, gdzie pięknie upamiętniono bitwę sprzed 160 laty, dla STV Info Jerzy Strzyż.